Go Buster!
W domu Bustera rozpoczął się nowy dzień. O, zobaczcie! Autobus mama pomaga kotkowi z obolałą łapką. Już, łapka została zabandażowana. Scout zajechała po Bustera. Pojadą razem do szkoły. Przyjaciele bawią się na placu zabaw. O nie, Scout skaleczyła się w oponę. Buster ma pomysł. Co Buster zamierza zrobić? Zabandażował oponę Scout papierem toaletowym. Załatwione! Świetna robota, Busterze. Aż chyba chce, żeby Buster jemu też coś zabandażował. A Scout prosi, żeby Buster zabandażował też jej drugą oponę. Ale Busterowi skończył się papier. Bandit ma szalony pomysł. Przyjaciele wzięli cały papier toaletowy. Oplatają papierem różne rzeczy dookoła. Zrobił się niezły bałagan. Chyba ich trochę poniosło. Ojej, cały plac zabaw jest pokryty papierem toaletowym. Nauczycielowi wcale się to nie podoba. Autobus mama przyjechała odebrać Bustera ze szkoły. Mama nie wie, dlaczego nauczyciel się zdenerwował. Buster tłumaczy mamie, że chciał pomóc Scout tak, jak mama pomogła kotkowi. Mama zabandażuje oponę Scout we właściwy sposób. Pora zrobić to prawidłowo.